John's World, widzowie, witam was serdecznie na kolejnym odcinku z Kidowic. Dzisiaj pokażę wam, jak ulepszyłem moją skromną farmę kurczaków, którą po prostu polepszyłem 15-krotnie. I w chwili obecnej zarabiam mi takie kokosy, że ja zaraz nie będę wiedział, co robić z kitcoinami. Widzowie, subskrybujcie koniecznie kanał, żeby być na bieżąco z odcinkami z Kidowic, bo dzisiaj pokażę wam, jak moja farma rozwinęła się. I jak widzicie, kitcoinów mam tyle samo, bo stwierdziłem, że nie będę ich wydawać. Wydawałem je wprawdzie tylko i wyłącznie na to, żeby pozyskiwać żelazo z kit sklepu, no bo to mi akurat było bardzo potrzebne, jak zobaczycie, co ja dzisiaj zrobiłem. I pisaliście mi masę komentarzy, że Deyv, dlaczego farma kurczaków, przecież to się nie opłaca, to jest najwolniejsze, lepiej endermany. Widzowie, błagam was, ja kurczaki uwielbiam po tym, co ja wczoraj odkryłem. Przecież ja mogę mieć taką farmę kurczaków, że nawet ten pracownik kit sklepu w to nie wierzy, nie? My za 32 jajka mamy 10 kitcoinów. To jest masakryczna dobra ilość. I my możemy znaleźć na spokojnie gigantyczną ilość właśnie takich jajek w mojej farmie, którą zaraz wam pokażę, ale najpierw zanim to zrobimy, zostawcie łapkę, oglądajcie do końca, a ja idę odłożyć moje przedmioty, bo mam ich dosłownie za dużo i idę wam pokazać, co takiego zrobiłem. Dam sobie, chyba tutaj mogę odłożyć, nie, chyba tutaj mogę dopiero. Odłożymy sobie takie najmniej potrzebne rzeczy, te żelazo nawet też teraz można, bo my dzisiaj, widzowie, zajmiemy się dosłownie tylko przenoszeniem. Chyba przenoszenie, no i pokazanie wam oczywiście tego, jak rozwinęła się moja farma, bo ona nie jest typowa. To nie jest mała farma, to nie jest mała rzecz, to jest gigantyczna rzecz, która powstała na Kidowicach. Aha, i ona jest przepotężna i jeszcze póki co nikt jej nie widział i to jest szczerze moja zaleta, że nikt jej nie widział, bo jak ją zobaczą, to się po prostu popłaczą. Ja chyba wszystkie łódki zostawiłem tam. A, serio, dosłownie każdą łódkę tam zostawiłem, nie? Nie mam ani jednej łódki i muszę dosłownie płynąć po prostu po basenie, bo nie mam jak tutaj przepłynąć. Tu jest jedna łódka, tam jest druga łódka, tam jest trzecia łódka, czajcie, ja cały czas tutaj łódkuję. Ale dobra, jak widzicie, bądź nie widzicie, no ale to ja wam już, widzowie drodzy, właśnie w tym momencie mówię, tak? No nie ma tu nic. Tutaj była moja farma chickenów, czy ona tam była wyżej chyba? Chyba wyżej była, albo... Kurczę, nie wiem nawet teraz, gdzie była ta farma chickenów. No nie wiem, nie pamiętam, bo ja już tutaj to całe zlikwidowałem. No i widzowie, tego nie ma. Nie ma! Koniec sposobu na zarabianie, cześć, możemy się rozejść. Nie ma tego. No nie do końca, widzowie, bo jest coś zdecydowanie lepszego. Jeżeli ktoś sobie tutaj podejdzie, prawda, i będzie sobie myślał, ha, gdzie on to zbudował, ten wścibski Deyv? To chyba nie było tutaj, tak, to jest dalej, to na pewno jest dalej. Ja się jeszcze mylę, bo właśnie cały czas mi się kojarzy, że to było tutaj. Ale tutaj była moja farma kurczaków, tak jest. No i tu właśnie mamy podwójny skok z poprzedniego odcinka, kto nie wie, no to musi sobie obczaić. Mam tutaj takie pewne miejsce, które się otwiera klapą, po prostu pięknie, elegancko. Jak widzicie, tutaj była farma kurczaków, ale już tej farmy kurczaków nie ma i jej nie będzie, bo teraz jak otwiera się klapą tutaj, to się wchodzi w specjalne miejsce, gdzie te kurczaki załatwiają sobie jajeczka i dają je mi do skrzyneczki. I ja sobie tak zarabiam pieniążki, tak? Proszę to sobie elegancko zobaczyć, tylko proszę się nie popłakać z zachwytu, bo tutaj jest gigantyczna możliwość Organizacji kolejnej farmy. Witam was serdecznie, widzowie, w mojej farmie kurczaków. I jak widzicie, pierwsze piętro <clears throat> jeszcze nie jest zrobione, jest już zaczęte, ale po prostu brakło mi już chęci na robienie tego, bo naprawdę długo czasu to zajmuje. Ale co wam mogę pokazać wyżej? Sprawiłem, że te kurczaki chodzą sobie dosłownie, no po swoim jakby zielonym terenie. One myślą, że to trawa, ale to nie jest trawa. Patrzcie, ile tego tutaj jest. One znoszą tyle jajek, że mi się to nie mieści w skrzynkach. Czajcie to? No, trochę wolniej mam wrażenie znoszą jajka niż wczoraj, ale i tak te jajka znoszą. Jesteśmy 24 godziny od wejścia na Kidowice ostatni raz. Ja tą farmę zbudowałem rano, więc aż takiego super efektu nie będzie, ale uwierzcie mi, ta farma zarabia kasę. Zarabia serio to kasę, bo jak spojrzycie w moją skrzynkę, gdzie sobie te skrzyneczkami oczywiście te jajuszka lecą, <laughs> ja nie mogę, nie? Nie, to jest nielegalne. To powinno być zabronione. Ja z tego mam z 200 kitcoinów ponad. I to spokojnie ponad 200 kitcoinów. I ja nie żartuję. Ja zaraz mogę kupować pelerynę niewidkę i trollować rodzeństwo. Patrzcie na to, nie? Zgarniam te wszystkie jajka i ja to robię dosłownie pyk. Pierwszy raz, patrzcie, kolejne jajko wpadło. Jak sobie rozmawiamy dosłownie teraz, kurczaki znoszą jajka, już zniosły dwa kolejne. Za niedługo będzie kolejne, tak jest, mamy już cztery. A może jednak będzie zaraz piąte, tak jest. <clears throat> Tak jest, kurczaki znoszą jajka, zaraz będzie kolejny, tak. Ale my nie o tym, widzowie. To można powiększyć do kolejnego tego. I jak widzicie, te wszystkie rzeczy na dole to są dosłownie wszędzie lejki tam na dole. Zainwestowałem w tą masę żelaza i to wszystko leci do tego lejka i lecą właśnie sobie do tych skrzynek, a dlatego trzy skrzynki, jakby w pierwszej u góry brakło już miejsca, to się zapełni tamta, a jak tu braknie miejsca, to się zapełni tamta. Czaisz? Mogę to wszystko mieć w sekundę. I mam tyle jajec, że mogę nimi dosłownie rzucać, ale nie będę tego robić. Idę sobie je wymienić na kitcoiny, bo ja mogę mieć teraz masę kitcoinów. I właśnie pytanie teraz, widzowie, do was. Co za taką kasę kitcoinów można kupić? No bo patrzcie, jeżeli ja pójdę na wymianę, mam teraz dosłownie, wziąłem tylko tam połowę około skrzynki, no pewnie jak wrócimy, to już znowu będzie zapełnione, bo ja tak naprawdę tutaj nic nie siedziałem na tym serwerze, a się już tyle zapełniło. Mamy już i tak perki, mamy perkę na szybsze jeżdżenie łódką, mamy podwójny skok, no mamy dosłownie już takie rzeczy, że ja naprawdę zastanawiam się, czy ja już nie odleciałem za daleko na tych kidowicach od innych. Ja ich wprawdzie dawno nie widziałem, więc nie wiem, jak to u innych bywa tam, wiecie, w ich farmach kitcoinów i tak dalej. No ale nie wydaje mi się, żeby ktoś zasuwał tak z progresem jak Dawidek, bo Dawidek to już tu zaraz będzie wyprzedzać, kurczę, wszystkich o no naprawdę gigantyczne sumy czasowe, nie? Patrzcie, idę do kit sklepu, mam 17 kitcoinów, zapamiętajcie tą liczbę. Ja dziękuję. Ja dziękuję z tego challenge'u, żeby wam pokazać, jak to wygląda, bo wy sobie nie zdajecie sprawy, tak? To ja sobie tutaj może o... Tak, proszę mi pokazać może bardziej. Mamy 3 staki brązowych kitcoinów. 167. Ja za to mogę kupić prawie wszystko w tym sklepie, czajcie to? Patrzcie to, mogę mieć czterolistą koniczynę, mogę mieć czapkę wieśniaków, oszczędzacza życia jakiegoś, nie wiem, co on robi. Nogi pająka mogę mieć, to jest w sumie też ciekawe, może zaraz to kupimy. Magnes przyczajkowy mogę mieć, mogę mieć lilię magiczną, że mogę chodzić po wodzie! Czaisz to?
Ja nie potrzebuję mieć w ogóle łódki, ale chyba lepsza będzie peleryna niewidka na trollowanie albo czterokątna koniczyna. Nie wiem w sumie, co kupić. Jedno z tych, dobra, kupmy coś, bo nas stać, kurczę, bo nas stać. A czterokątną koniczynę kupmy. Dobra, sprawdzimy, jak to działa. 150 kitcoinów, panie bogaty, dam ci do sklepu, tylko dam ci na BT, żebyś miał po prostu równe 15, to będzie mniej po prostu roboty. Trzymaj tutaj pyk, ja sam w ogóle całe wszystkie te kitcoiny prawie daję. Dobra, zakładamy czterolistną koniczynę, ona jest w innym slocie, więc fajnie. Ona daje, że mamy dwa razy więcej luta, ale czy to się tyczy wszystkiego? Nie, ziemię nam wypadło tak samo, okej, czyli to jest chyba lut po prostu z jakichś rzeczy innych. Czekajcie, ja sobie tutaj to rozwalę, żeby wyskoczyć, dobra. To potem ogarniemy, bo ja chyba nie mam motyki, no nie, wszystko odłożyłem. Pytanie, właśnie dwa razy lut, czyli to się będzie chyba tyczyć skał? To się będzie chyba tyczyć, nie wiem, diamentów. Czyli ja teraz na każdym odcinku z diamentów, nie dość, że mam fortunę 4, to jeszcze będę mieć dwa razy więcej tego luta, co może być faktycznie mocne. No ewentualnie, że to z mobów jest, że może jak ja zabiję moba, to jest lut większy, to by było troszkę już gorsze. No nie wiem, kupiłem coś za 150 kitcoinów i szczerze, ani trochę mnie to nie boli, nie? Mogę kupić jeszcze więcej. Czemu te wieśniaki odchodzą z naszej wioski? Co jest? Mamy wydane 150 kitcoinów w dzisiejszym odcinku, a to i tak jest nic. To i tak jest nic, czajcie to, bo ja mogę mieć jeszcze więcej. W mojej farmie cały czas, cały czas mogę zarabiać kasę. Tam jest tyle pieniędzy, tam tyle się tworzy tych jajek, a to jest i tak jedna warstwa, czajcie to? To jest tylko jedna warstwa zarabiania pieniędzy. Ja mogę mieć takich warstw 15 i wtedy ja będę mieć milion kitcoinów. I pytanie właśnie, co zrobi mistrz gry? No bo ja zaraz kupię mu cały sklepik, bo ja tak naprawdę, patrzcie, przychodzę, tu są już kolejne jajka, trzy kolejne staki się nazbierały, czyli kolejne 10 kitcoinów mamy tutaj za darmo. I ja się pytam, panie mistrzu gry, co zaraz, bo ja zaraz tutaj będę mieć nieograniczoną liczbę kitcoinów, co się w sumie dzieje, bo patrzcie, nawet się nie wrócę, już jest kolejne jajko, nie? Już są kolejne trzy, to może jeszcze chwilę poczekamy, wezmę jedno, to o, dziękuję serdecznie, tym sobie rzucę, bo nie potrzebuję, tak? <laughs> Bo jestem taki bogaty. Czajcie, że ja w jeden dzień, tak naprawdę przysiadłem 2 dni, okej? 2 dni i mam najpotężniejszą farmę kitcoinów, jaką kiedykolwiek chyba widziałem na Kidowicach. Na pierwszych Kidowicach nie dało się takiej zrobić. I wy mówicie, że jajka są słabe. Ja nie wytrzymam z wami, nie? Jak jajka mogą być słabe, skoro ja tutaj już w tak krótkim czasie mam tyle kitcoinów. Ja dosłownie na odcinek, jak teraz sobie z wami rozmawiam, zarobiłem 300 kitcoinów. A to jest 1/10 potencjału tej farmy. Ja potem, jeżeli pójdę do endu, mogę mieć shulker boxy i w shulker boxy ładować tyle jajek i mnie tylko ogranicza to, że muszę przychodzić do kit sklepu i w tym miejscu wymieniać te kitcoiny. No i to jest jedyne, co mnie ogranicza tak naprawdę, bo ja w tym momencie wchodzę do sklepu. Dzień dobry, witam serdecznie. I ja kupuję kolejne 170 kitcoinów. No dobra, 127. Czajcie to. Ja mam kolejne 127 kitcoinów na wydanie, a ja nie zrobiłem nawet nic w tym odcinku.
Ja mam 300 kitcoinów zarobione w 10 minut. To ja mam te skrzydła po godzinie grania. Dosłownie, po godzinie grania, może po dwóch, zgarniam magiczne skrzydła, ostatni item z kit sklepu. No i co wtedy? Odblokowuje się nowa, nie wiem, ścieżka wyżej, po prostu coś będzie nowego u góry, no bo ja nie wiem, co ma się tak naprawdę dalej odblokować. Nie wiem, co na tej wiosce może się dalej zmienić, nie? Jestem w szoku, że to tak szybko idzie. Kupimy sobie jeszcze nogi pająka w sumie za 50, bo po czemu by nie? Co ja tu mam z tymi pieniędzmi robić? Oddaję panu 50 kitcoinów, dobra, pyk, proszę bardzo, dzięki, dzięki. Co to robi? Nogi pająka, to jest kolejna jakaś rzecz. You climb like a spider. Co? Można chodzić po... Ale jajo, wszędzie jest drabinka, czajcie to? Dosłownie wszędzie mam drabinkę. Mocne. Ej, dobra, mocne. Dosłownie, gdzie nie pójdę, mam drabinę, mam już podwójny skok. A mogę zrobić takie kombo, że czekajcie, podskoczę tutaj i się chwycę tego? Chyba będę tak mógł, chyba to będę mógł zrobić, czekajcie. O nie, chyba nie, dobra, chyba jednak nie. Albo, może tak? No nie, niestety nie da się, nie da się dalej wskoczyć do mojego domku. Ale dobra, przemocny przedmiot, szczerze, przemocny przedmiot, nie? To jest tak dobre, mogę się wspinać jak pająk, mogę wszędzie dosłownie wejść. No a jeszcze nie wydałem kitcoinów, bo zostało mi jeszcze 77. Widzowie, powiem wam tak, farmę mam najlepszą, dzisiaj krótki odcinek, chciałem wam tylko pokazać, co się zmieniło. Dzisiaj jest mega zalatany dzień, dlatego dzisiaj tak szybko, ale jutro już będą odcinki z wszystkimi z Kidowic, gdzie im pokażę właśnie, co zbudowałem, no i zobaczymy ich reakcję, zobaczymy, jak oni radzą sobie w zbieranie kitcoinów na Kidowicach.